Kolega mi dzisiaj maszynę pożyczył. Jest pięknie. Gdzieś w Wielkopolskim dzisiaj jestem. Z Lubina przyjechałem. Jakieś górki tutaj są. To z kolegi żwirownia. Kolega mi tu pozwolił jeździć. No tak jest, no trzeba ciężko pracować i później trzeba odpoczywać. Nawet jeśli nie jest weekend. Zobaczcie, jaki tu jest pięknie dokładów. Wszystko fajnie, tylko że motorem na przykład jak się zakopiesz, to go sam wyciągniesz, a tu jak już tak miałem w jednym momencie taką górkę, gdzie ani w tą, ani w tą, to już samemu i go nie wyciągniesz. Jest ciężko. A zobacz, jak tu pięknie, kurde. Szkoda, że mam opony szosowe, bo tak to w ogóle prawie nie kopię. Ale wiadomo, znów na, na kostce by szybko siadał, szybko wykopał kolejny, a tak już wiem, że jak nie podjadę, to, to się nie zakopię pod, pod sam silnik. Nie wiem, co to są za miejscowości, tam jest chyba... Co tam jest za miejscowość tu gdzieś, kurde? Nie wiem, czy to Przemęt? Wentylator daje czadu dzisiaj jak cholera. Bo jest dosyć ciepło. Ale kurde, to jest pięknie.